W piątek 29 sierpnia wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A co dziś w programie? Mianowanie nauczycieli. Julian Tuwim, życie i twórczość. Zamościanin na motokrosie. We wtorek w zamojskim ratuszu prezydent Zamojski wręczył akty mianowania nauczycielom. 26 sierpnia prezydent miasta Zamość Marcin Zamoyski wręczył 25 nauczycielom awanse zawodowe na stopień nauczyciela mianowanego.
Jest to bardzo ważny szczebel kariery zawodowej nauczyciela. On się wiąże z tym, że nauczyciel, który jest zatrudniony na pełnym wymiarze, jego stosunek pracy ulega zmianie, bo będzie poprzez mianowanie. Z tym wiąże się ochrona, która jest zapisana w karcie nauczyciela. Nie ukrywam, że z awansem zawodowym, z tą drabinką wiąże się nie tylko prestiż, ale również i gratyfikacja finansowa. Nauczyciel między nauczycielem kontraktowym a nauczycielem mianowanym jest to około 300 zł różnicy.
Awanse otrzymali Agnieszka Makowska, Monika Budzińska, Małgorzata Toczek, Marta Górnik, Dorota Sławińska, Renata Łuszczyńska, Magdalena Kołodziej, Marta Garbus, Iwona Zgnilec, Agnieszka Wnuk, Damian Monachowski, Justyna Kurkiewicz, Bartłomiej Garczyński, Andrzej Harkot, Kinga Nowica, Ewelina Chojnacka-Wikiera, Katarzyna Wołoszyn, Mariusz Symanowicz, Jarosław Rekiel, Magdalena Kołtun, Katarzyna Berdak, Ewa Borkowska-Sowa, Elżbieta Welcz, Renata Szewera, Andrzej Czochra.
Obecny rok szkolny, który od 1 września nastanie, to sytuacja w przedszkolach. Mamy status quo, czyli liczba dzieci jest około 1860, czyli jest to podobna liczba jak w mijającym roku szkolnym i tam zwolnień nie powinno być. Jeśli chodzi o szkoły podstawowe i gimnazja, no to w szkołach podstawowych mamy około 300 dzieci więcej, ale w gimnazjach mamy około 125-130 mniej, czyli per saldo można powiedzieć, że około 150 do 200 dzieci w gimnazjach i w podstawówkach jest więcej, w związku z tym zwolnienia ewentualnie mogą dosięgnąć grupę nauczycieli zatrudnionych w gimnazjach, ponieważ nadwyżka dzieci jak gdyby jest w klasach pierwszych, czyli nauczaniu początkowym. Natomiast jeśli chodzi o szkoły średnie, to w szkołach ponadgimnazjalnych na dzień dzisiejszy z naszych danych wynika, że liczba dzieci będzie mniejsza około 80 dzieci.
Uroczystość odbyła się w sali ślubów Zamojskiego Ratusza. W BWA Galerii Zamojskiej można oglądać poplenerową wystawę ilustracji Julian Tuwim – Życie i twórczość. Prace poplenerowej wystawy ilustracji Julian Tuwim – Życie i twórczość powstały podczas ubiegłorocznego Międzynarodowego Pleneru Ilustratorów.
Ubiegły rok był poświęcony właśnie temu poecie, bardzo często czytanemu przez dzieci, dorosłych. Powstały piękne prace. Myślę, że warto tą wystawę zobaczyć. Przy okazji mamy nową, piękną książkę wydaną przez BWA Galerię Zamojską, poświęconą Tuwimowi, z tekstem Piotra Linka, zamojskiego poety, pisarza, z ilustracjami, które powstały na plenerze.
Artyści tworzyli głównie ilustracje do tekstów Juliana Tuwima. Łącznie na wystawie zaprezentowano pracę 24 plastyków.
To są najczęściej ilustracje do tekstów, do poezji, do wierszy, do bajek, ale można też tutaj na tej wystawie odczytać ducha czasów, lata międzywojenne, międzywojennej Polski, problemy historyczne ówczesne. Także moim zdaniem skromnym jest to jedna z najlepszych wystaw ilustracji, jakie do tej pory mieliśmy.
Wernisaż był zorganizowany w ramach 30. Międzynarodowego Pleneru Ilustratorów, który odbywa się w Zwierzyńcu. W tym roku plastycy zajmują się twórczością Williama Szekspira w 450-lecie urodzin pisarza. Paweł Bełz, miłośnik motocrossu, opowiedział nam o swojej pasji. Mimo iż w naszym regionie nie ma klubu zrzeszającego miłośników motocrossu, to są osoby, które się tym sportem fascynują i zajmują. Należy do nich Paweł Bełz, który swoją przygodę na dwóch kółkach zaczynał już jako dziecko.
No już jeździłem od dziecka, na motorynce zaczynałem. No i później kupiliśmy pierwszego crossa. No i tak się zaczęło. Się spodobał na torze, fajnie, wyskoki. No już tak mi się podobało.
Motocross nie należy do najtańszych sportów, jest też dość niebezpieczny. Tory motocrossowe usypane są zazwyczaj z piasku, gliny lub ziemi.
Drogi, naprawy, remonty często. No, motor koło z 8 tysięcy też trzeba wydać.
Paweł przygotowuje się teraz do zawodów, które odbędą się na początku października w Lublinie. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.